Co sprawiło, że to ty byłeś tym złym w czyjejś historii? Kiedy mój syn przestał jeść, przestał mówić i zamykał się całymi dniami w pokoju, wiedziałem, że coś jest nie tak. Zawsze był pełen życia. Lider drużyny debat, taki chłopak, co robi naleśniki w niedzielę i włącza muzykę przy śniadaniu. Ale dopiero jak znalazłem jego zeszyt, zrozumiałem. Nauczyciel, ten, co co roku dostaje nagrody i wszyscy go kochają, robił mu krzywdę po lekcjach. Jestem prawnikiem. Od lat bronię ludzi w sądzie. Wiem dokładnie, jak działa system. Wiem też, ilu śmieci chodzi wolno. Znam tych skorumpowanych gliniarzy i tych, co z nimi trzymają. Więc wykonałem parę telefonów, takich, których nie da się cofnąć. Dwa dni później w moim biurze pojawił się stary klient. Pamiętasz, jak dzięki tobie wyszedłem na wolność? Zapytał. Czas się odwdzięczyć. Podałem mu zdjęcie. Bez słowa. Spojrzał na nie i powiedział tylko: wiesz, że od tego nie ma odwrotu? Kiwnąłem głową. Dla mojego syna nie było granicy, której bym nie przekroczył. Niektóre potwory można pokonać tylko innym potworem, więc się nim stałem. Ten nauczyciel zniknął w ten sam weekend. Jego auto znaleźli na parkingu lotniska. Kamery niby się zepsuły. Trzy miesiące później mój syn znowu się uśmiechał. Zapisał się do szkolnego teatru. Znalazł nowych znajomych. Wczoraj dostałem kopertę. W środku był pendrive. Na nagraniu. Ten nauczyciel. Gdzieś w Ameryce Południowej. Rozglądał się co chwilę, jakby coś go śledziło. Dołączona kartka mówiła: codziennie budzi się z krzykiem. Woła imię twojego syna. Nigdy go nie znaleźli, ale mój syn jest bezpieczny. Za rok idzie na studia. Jeśli to sprawia, że jestem czarnym charakterem w czyjejś historii, trudno, przyjmuję to z dumą.